Krzysztof Szmagier. Dwadzieścia cztery godziny śledztwa. Czyta Bronisław Cieślak. Część druga. Ścisz. Milicjant siedzący za kierownicą radiowozu gestem nakazał wyłączenie radia. Otworzył drzwi i przez chwilę nasłuchiwał. Co jest? Zapytał drugi. Coś jakby... Nie skończył. Przejedźmy się, zdecydował. Uruchomił silnik, wyjechał na chodnik i prawie w miejscu zawrócił. Wolno jechał po wyboistej, oblodzonej drodze. Światła reflektorów raz świeciły nisko w ziemię, aby za chwilę na kolejnej nierówności oświetlać gałęzie drzew. W pewnym momencie milicjanci dostrzegli w światłach leżący na ziemi płaszcz. Stanęli, zaniepokoił ich ten widok. Kierowca otworzył drzwi i wysiadł z radiowozu, zanim wyskoczył drugi funkcjonariusz. Kierowca podszedł bliżej i dał znak ręką koledze, aby się zatrzymał. Młody milicjant, bez żadnych dystynkcji, nadal trzymał radyjko, cofnął rękę, którą sięgał już pod płaszcz. Miał najwyżej dwadzieścia lat. Zgaś do kurwy nędzy te swoje rock'n'rolle i nie pakuj się tu z kopytami, spojrzał groźnie kierowca, starszy, otyły mężczyzna w stopniu sierżanta. Daj mi latarkę, rozkazał. Chłopak cofnął się do wozu. Po chwili słaby strumień światła omiótł okoliczne krzewy. Kilka metrów dalej leżała otwarta torebka. Sierżant, stojąc w smudze świateł samochodu, zatrzymał się i nasłuchując, uważnie się rozglądał. Jest tu kto? Krzyknął. W panującej wokoło ciszy rozległo się tylko dalekie naszczekiwanie psa. Zostań przy wozie, zapal długie i patrz, co się dzieje za moimi plecami, rzucił sierżant szeptem. Świecąc latarką po śniegu, ominął z daleka torebkę i szukał dalej. Najpierw zobaczył nogi. Dziewczyna leżała kilka metrów od drogi. Skierował światło latarki na twarz. Otwarte oczy patrzyły nieruchomo, z ust wyciekała cienka stróżka krwi. Bluzka i żółty sweter w szerokie pasy były ubrudzone błotem i podarte. Sierżant podszedł do dziewczyny i wziął ją za rękę. Próbował wyczuć puls. Zawiadom stanowisko dowodzenia. To się stało przed chwilą. Niech dają karetkę i ekipę i nie łaź tu. Jak mają psa, to niech podeślą, przyda się. Borewicz z Zubkiem wysiedli z samochodu. Na miejscu pracowała już ekipa dochodzeniowa. O której znaleźliście zamordowaną? Zubek spojrzał pytająco na sierżanta. To było parę minut po dwudziestej, odezwał się stojący obok sierżanta mężczyzna. Sierżant skierował na niego światło latarki. Mężczyzna cofnął twarz w mrok. Zubek spojrzał zdziwiony. Nie was się o to pytam. A w ogóle co wy tu robicie? Kim jesteście?
Nazywam się Uliński, Łukasz Uliński. Przybiegłem, jak usłyszałem strzał. Chciałem w czymś pomóc. Mieszkam tu niedaleko. Jako były oficer, zreflektował się mężczyzna. Był wysoki, szczupły, lekko szpakowaty. Robił wrażenie eleganckiego, emerytowanego oficera z angielskich filmów. Mówił staranną polszczyzną, wyraźnie akcentując sylaby. Borewicz odwrócił na moment głowę i przyjrzał się uważnie Ulińskiemu. Dziękujemy panu za pomoc. Za chwilę zostanie pan przesłuchany, ale na razie musimy ustalić kilka spraw we własnym zakresie. Pan chyba zna angielskie zwyczaje, że niepytany nie odpowiada. Przepraszam. Ulińskiego uraziła ta uwaga. Ale a propos, skąd pan wie, że byłem w Anglii? My się chyba nie znamy. Wydaje mi się, że pod Lenino nie noszono takich kurtek, odparł Borewicz. Proszę zaczekać w samochodzie. Skinął głową w stronę radiowozu. Uliński skłonił się i sztywno odszedł we wskazanym kierunku. Do Borewicza podszedł szef ekipy kryminalistycznej. Jest trochę jak na początek. Strzał w plecy, wybebeszona torebka, ale jest legitymacja. Nazywa się Katarzyna Janczak. Dwadzieścia lat, uczennica zaocznego technikum rolniczego. Pusta portmonetka, jakieś drobiazgi. Mamy adres zamieszkania, no i męska chustka, cała zakrwawiona i taki dziwny sznurek. Wyciągnął celofanową torebkę z linką. Borewicz wziął torebkę do ręki. Biały sznurek, dość gruby, zakończony był na końcach supełkami. Wyglądał jak linka żeglarska lub ściągacz do plecaka. Łuska? Spytał krótko. Nie ma. Ściągnijcie saperów. A co pies? Jeszcze go nie dowieźli. Borewicz oddał celofanową torebkę i wrócił do radiowozu. Uliński zamyślony siedział na tylnym siedzeniu. Borewicz stanął obok kierowcy. Nie zdążył jednak zadać żadnego pytania. Emerytowany żołnierz zaczął mówić sam. Muszę się cofnąć nieco w czasie. Otóż koło godziny dziewiętnastej wracałem pieszo do domu od przystanku. Mam tu własne gospodarstwo ogrodniczo-warzywne, wyjaśnił. Przy drodze, tu, przy krzyżówce, wskazał za siebie, zauważyłem chłopca i dwie dziewczyny. Obok nich stał oparty o pień motocykl. Słyszałem śmiech. Jedna z nich miała na sobie taki sweterek. Zdaje mi się, że poznaję tę dziewczynę, ale ręczyć nie mogę. Ze wzrokiem u mnie nie najlepiej skutki ciężkiej kontuzji głowy w kampanii afrykańskiej pod El Alamein. Co się potem działo, nie wiem. Cały czas byłem w szklarni. Przybiegłem, kiedy zobaczyłem radiowóz.
Borewicz słuchał uważnie, nie patrząc na Ulińskiego. Z kim pan mieszka? Kto mógłby nam jeszcze coś powiedzieć? Gdzie były te osoby wtedy? Mieszkam ze swoim wychowankiem, pomaga mi w pracy. Jest uczciwym i porządnym chłopcem. Mogę za niego ręczyć oficerskim słowem honoru. Nie ma go w tej chwili w domu. Gdzieś się zawieruszył. Może ten chłopak je zna, może je odwiedzał. Uliński zmienił się nagle na twarzy. Nie, nie, to absolutnie wykluczone. Zaprzeczył z nieoczekiwaną gwałtownością. Mój wychowanek nie ugania się za spódniczkami. Pochłania go wyłącznie praca i nauka. Mówiąc zawieruszył się, miałem na myśli pójście do kolegi po książkę. Nie, on nigdzie sam się nie szwenda. Przygotowuje się do egzaminu wstępnego na uniwersytet, powiedział z dumą. Będzie zdawał na historię sztuki. Przepraszam, ale chciałbym, żeby pan obejrzał zwłoki, przerwał Borewicz. Wiem, że to przykre, nawet dla byłego wojskowego, ale niestety konieczne. Uliński skinął głową i wysiadł z radiowozu. Zna pan ją? Zapytał Borewicz, kiedy stanęli przy noszach przykrytych prześcieradłem. Odsłonił ciało i uważnie obserwował reakcję Ulińskiego. Tak, to ta dziewczyna, która stała pod drzewem z tą drugą i z motocyklistą. Tak, była w takiej bluzce. To Kasia. Pracuje, znaczy pracowała tu u sąsiadów, u Feliksa Poczesnego. Bardzo ją wszyscy lubili. Sierota mieszkała u ciotki. Uliński odszedł na bok. Przepraszam, trudno mi. Myślałem, że nigdy już nie będę oglądał pomordowanych ludzi. Przepraszam, opanował się po chwili. Dziękuję panu, powiedział Borewicz, jest pan wolny. Skinął głową na pożegnanie i skierował się w stronę ambulansu kryminalistycznego. Mocno zmarzł. Zubek na widok Borewicza drgnął speszony i szybkim ruchem oddał coś stojącemu obok milicjantowi. Borewicz nie spodziewał się po nim takiej zręczności. Spojrzał z rozbawieniem na zawstydzonego Zubka i pociągnął nosem. Pytająco uniósł brwi. Zubek miał niepewną minę. Straszny ziąb. Może wy też? Zaproponował nieśmiało. Borewicz zmarszczył brwi. Wódka? Zaczął z oburzeniem. Na ulicy? W czasie czynności śledczych? Wziął głęboki oddech, z satysfakcją obserwując, jak Zubek coraz bardziej się kuli, a z przyjemnością uśmiechnął się szeroko. Szybko łyknął spory haust i ukradkiem oddał butelkę. Jedziemy do niej, do domu. Ruszył do radiowozu.
Pies na widok wchodzących na podwórze Borewicza i Zubka zaczął ujadać, szarpiąc się na łańcuchu. Domek był niewielki, otoczony małym ogródkiem, tuż na granicy wielkiego osiedla. Pozostałość z dawnych lat, jakich wiele na obrzeżach Warszawy. Borewicz zapukał. Otworzyła starsza, schludnie ubrana kobieta. Dobry wieczór, jestem z milicji. Czy tu mieszka Kasia Janczak? Na twarzy kobiety pojawił się niepokój. Tak. A nie ma jej jeszcze. Nie wróciła z pracy. Rozłożyła bezradnie ręce. Czy mogę wejść? Kobieta wyjrzała, dostrzegła radiowóz z zapaloną lampą na dachu, otworzyła szerzej drzwi. Proszę bardzo. Czy coś się stało? Zapytała. Zaprosiła go gestem do mieszkania. Kuchnia była mała, skromnie urządzona. Borewicz uważnie przyjrzał się kobiecie. Zaskoczył go jej spokój i chłodna rzeczowość pytań. Dzwoniła pani do znajomych na pogotowie? Z kim się przyjaźniła najbardziej? Pytał dalej. Z taką Jolką. Mieszka gdzieś przy Górczewskiej. Kasia ma notesik, do którego wpisuje sobie adresy. Ma nawet parę telefonów. Kobieta przeszła do pokoju obok. Zaraz zobaczymy. Ale to bardzo elegancka panienka. I taka... Westchnęła. Chyba nie dla Kasi. Na podwórzu pies znowu zaczął ujadać na ich widok. Zubek z Borewiczem przeszli przez ogródek i wsiedli do radiowozu. Zubek obejrzał się za siebie. Dlaczego nie powiedzieliście jej, że ta mała nie żyje? Borewicz spojrzał na domek. Złych wiadomości starym ludziom nie należy mówić przed nocą. Tak podobno uważali starzy Indianie. I moja babcia, dodał po chwili. Na Lazurową siedem na sygnale. Rzucił w stronę kierowcy. Koniec części drugiej. Przejdź do części trzeciej.